Szanowne mieszkanki i mieszkańcy gminy Kartuzy. Z ogromną dumą ogłaszam dzisiaj moją decyzję o kandydowaniu w nadchodzących wyborach na burmistrza Kartuz. Wiem, że dla wielu z Was decyzja ta nie jest zaskoczeniem. Nie miałem wątpliwości, bo głęboko wierzę w naszą wspólną misję i jestem przekonany o skuteczności naszych dotychczasowych działań. Większość z Was zna mnie. Widujemy się i rozmawiamy na wielu spotkaniach na terenie całej gminy. Nigdy nie unikałem bezpośredniego kontaktu. Uczestniczę w większości wydarzeń organizowanych przez nasze sołectwa, instytucje kultury, kluby sportowe czy organizacje mieszkańców. Na konkretnych przykładach możecie Państwo sprawdzić, czy moje słowa, zapowiedzi są wiarygodne i czy skutecznie pozyskuję dodatkowe zewnętrzne środki finansowe dla naszej gminy. Chciałbym podkreślić, że jestem bezpartyjny. Nie jestem związany z żadną partią polityczną. Do żadnej partii nie zapisałem się, z żadnej się nie wypisałem i żadnej partii politycznej nie zawdzięczam swojej funkcji. Zawsze powtarzam, że moją partią są mieszkańcy gminy Kartuzy. Zapewniam, że mam bardzo dobre relacje zarówno z przedstawicielami obecnej koalicji rządzącej, jak z włodarzami ościennych gmin, miast, wypracowane niejednokrotnie w ramach spotkań Związku Miast Polskich. Chcę dalej realizować projekty podnoszące jakość życia mieszkańców, także we współpracy z innymi samorządami, czego znamiennym przykładem jest solidarne wsparcie budowy hospicjum w Kartuzach, czy też deklaracja wspólnego finansowania budowy drugiego etapu obwodnicy Kartuz przez wszystkie samorządy naszego powiatu. Wiem, że mieszkańcy czekają na jeszcze więcej, dlatego zapewniam, że wraz z moim zespołem zadbam o pozyskanie niezbędnych funduszy, aby realizować kolejne inwestycje służące poprawie życia mieszkańców. Będę działać dalej i współpracować z osobami, które wraz ze mną kandydują z Komitetu Wyborczego Zrzeszeni dla Kaszub. Obecne tu osoby to Państwa sąsiedzi, znajomi, przyjaciele, to osoby godne zaufania, na które warto oddać głos w nadchodzących wyborach samorządowych. To obecni radni, sołtysi, członkowie rad sołeckich, przedsiębiorcy i działacze społeczni. Dlatego proszę Państwa o poparcie w nadchodzących wyborach. Wspólnie uczynimy gminę Kartuzy jeszcze lepszym miejscem do życia, pracy i wypoczynku. Zapraszam na wybory w dniu siódmego kwietnia. Z wyrazami szacunku Mieczysław Grzegorz Gołuński.